Terrarii jest wiele przedmiotów dawających permanentne ulepszenie. Za to mod Calamity dodaje ich jeszcze więcej, zaczynając od H P. Od razu po zabiciu Planterry możecie mieć pięćset zdrowia z Life Fruitów. Można stworzyć item Blood Orange, który daje nam dodatkowe dwadzieścia pięć zdrowia. To jest jego receptura. Tym itemem dającym życie jest Miracle Fruit. Daje kolejne dwadzieścia pięć zdrowia. A robi się go z pięciu Life Fruitów, pięciu Trapper Bulbów, pięciu Life Alloy i dziesięciu Living Shardów. Kolejnym itemem jest Elderberry. Robi się go z pięciu Life Fruitów, dziesięciu Uelibloom Barów, dziesięciu Divine Geode i dwudziestu Unholy Essence. Ostatnim itemem dającym permanentne H P jest Dragon Fruit, którego robimy po zabiciu smoka Jarona. Każdy z tych itemów daje dwadzieścia pięć zdrowia. To jest receptura na Dragon Fruit. Przejdźmy do itemów dających manę. Jeśli jakimś cudem nie masz dwustu many ze zwykłych mana krystali, możesz użyć do tego Enchanted Starfish, który działa tak samo jak mana krystale. Tylko że możesz go wyłowić w nocy na powierzchni i masz na to dziesięć procent. Kolejny item da się już skraftować, jest to Comet Shard, który robi się z dziesięciu meteorytowych barów, dziesięciu Fallen Starów i pięćdziesięciu Stardustu. Ten item zwiększa manę o pięćdziesiąt. Kolejny item to Ethereal Core, który możemy zrobić po zabiciu Astrum Deusa, gdyż są do niego potrzebne Astral Bary. To jest receptura. Każdy z tych itemów daje pięćdziesiąt many. Ostatnim itemem dającym manę jest Phantom Heart, który możemy zrobić po zabiciu Poltergusta, a robi się go z pięciu Ruinous Soul i dwudziestu Polterplazmów. Następne itemy są ekskluzywne dla Revengeance i Death Mode'a, gdyż zwiększają one czas trwania Rage'a. Pierwszy przedmiot dostajemy po zabiciu Crabulona i jest to Mushroom Plasma Root. Kolejny po zabiciu Ravagera i dostajemy z niego Infernal Blood. Ostatni dostajemy po zabiciu Dragon Folly, jest to Red Lightning Container. Każdy z itemów zwiększa czas trwania Rage'a o jedną sekundę. Mogę zabraknąć itemów do ulepszenia adrenaliny. Po zabiciu Slime Goda dostajemy Electrolyte Gel Pack, który zwiększa damage podczas adrenaliny o piętnaście procent i zwiększa damage reduction o pięć procent. Po zabiciu Astrum Aureusa dostajemy Starlight Fuel Cell, który daje takie same statystyki. Z Poltergusta wypada ostatni item Ecto Heart, który też daje takie same statystyki. Dodatkowe itemy to Hermit's Box of hundred Medicines, który wypada z Wall of Flesh przy pierwszym zabiciu i daje, że gracz odradza się z full H P po śmierci. Z Moonlorda wypada Celestial Onion, który daje dodatkowy slot na akcesoria.